Dla pań typ drugi fantasta. Usiadł pan Franciszek, oczekuje cudu. 10 pań czarował, ale z czym do ludu? Na Facebooku zdjęcie umieścił sprzed laty, napisało dużo, nawet małolaty. Każda zakochana, każda chce Franciszka. Na zdjęciu on ogier, w realu on kiszka. Zosia ma przyjechać spod samiutkich Tater, obiecał ożenek, w pantalonach wiater. Z Basią obiecywał oberka zatańczyć, a jak się połamie, kto go będzie niańczyć? Marysia w nim widzi chłopa z ostrogami, a Franciszek ledwie pociąga nogami. Na zdjęciu Franciszek ma bujną czuprynę, tymczasem pod czapką ukrywa łysinę. Na Facebooku podał rocznik z dwójką z przodu, tyle że to rocznik jego samochodu. Wóz oraz właściciel wspólną cechę mają, na szybkich obrotach ledwie się ruszają. Ewę bajerował, że pojadą w góry, liczył na trzynastkę do emerytury, lecz emerytura jego niezbyt duża. Ma Franciszek powód, na system się wkurza. W kawiarni z Elżbietą miał napić się kawki. Przymierza garnitur, za długie nogawki. 182 cm nie tak dawno miałem, spodzień w szafie wisiał, a ja się zdeptałem. Myśli, na Facebooku miałem powodzenie, przez moje bajery mam teraz zmartwienie. Ale że Franciszek miał zawsze humorek, na Facebooku pisze: umarłem we wtorek. Wybaczcie mi wszystkie zawiedzione panie, od jutra jem z Piotrem niebiańskie śniadanie. Przykro mi, że żadnej nie zdołałem zadowolić, ale przed kostuchą nie mogłem lub umknąć dla czułych na piękną polszczyznę.